Kiedy z serca płyną słowa, uderzają z wielką mocą, krążą blisko wśród nas od tak, dając chętnym szczere złoto.
Cześć kochani, właśnie dzisiaj e, tworzymy dla Was piękny film, który będziecie mogli wykorzystać w domu e, i wykonać taki masaż swoim maluszkom.
I dlatego lubię mówić z tobą, i dlatego lubię mówić z tobą.
E, oczywiście w filmie główną rolę odgrywa Alan. Cześć Alan. No i także nasza kochana Emi, pani fizjoterapeutka, rehabilitantka nasza kochana.
Każdy myśli to, co myśli, myśli sobie moja głowa.
No i ja jako gdzieś tam z boku dopowiadający i pytający, zadający dziwne pytania.
Może w końcu mi się uda wypowiedzieć proste słowa.
Pozdrawiamy. Kochani, Alan już sobie leży. Cześć Alan. Emi, powiedz jeszcze, co jest tak naprawdę potrzebne do wykonania takiego masażu?
Dobrze mieć w domu jakiś olejek, który jest zapachowy, delikatny, na przykład taki, który ja mam. Ale możemy też wykonać samodzielnie w domu jakiś olejek do masażu. Może to być olej kokosowy z dodatkiem zapachu, na przykład pomarańczowego, który bardzo dobrze działa uspokajająco na dzieci. Możemy taki olej samodzielnie wykorzystać, mając to, co po prostu w domu jest pod ręką.
Mhm. Przepis na taki olej za chwilę też e, dodamy do naszego reportażu na sam koniec. Dobra, to zaczynamy.
Zapraszam. Jako że nie mamy tutaj niestety stołu do masażu w domach, więc wykorzystamy to, to co jest. To może być nawet kanapa, yy, karimata, cokolwiek. Zaczynamy od głaskania. Zawsze w kierunku serca głaszczemy sobie rękę. Delikatnie głaszczemy. Staramy się tutaj przy tym masażu takim uspokajającym dla dzieci nie masujemy segmentami, tylko masujemy całościowo. Dopiero później przechodzimy do takiego rozcierania. Oczywiście tutaj ja pokazuję w skrócie, ale warto ten masaż robić spokojnie, długo. To też zależy od tego, jak dziecko wytrzymuje oczywiście. Delikatnie uciskamy też miejsca, tak jak stawy. Nasze dzieci siedząc w domu w tej chwili są niedostymulowane i potrzebują właśnie takiego impulsu w postaci masażu, ucisku, ugniatania. Także wykorzystujemy ten czas właśnie na to, żeby dostymulować nasze dzieci. Normalnie biegają po podwórku, mogą się bawić, a teraz musimy zastąpić te bodźce w domu. I masujemy po kolei każdy palec, ugniatamy całe ciało, dostymulowujemy, do, do, dostarczamy bodźców.
Wykonujemy to od razu na dwie ręce, czy...
To znaczy najpierw jedna, później druga ręka, ale oczywiście symetrycznie staramy się wykonać, tak żeby to nie było tylko, że jedną rękę masujemy, a drugą zostawiamy.
E... Mhm. Mhm.
Oczywiście staramy się tak cały czas obserwować, czy dziecko wytrzymuje. Robimy najwyżej chwilę przerwy. Jeżeli jest dziecko niespokojne, dajemy mu chwilę odpocząć. Nic na siłę, nie zmuszamy go do tego, żeby wytrzymywał przez cały czas.
E, Alan, a jak się czujesz?
Dobrze.
Jest miło?
Tak.
Super.
Rozcieramy sobie tutaj powierzchnię dłoniową, tak? Grzbietową, tak? To jest grzbietowa i później dłoniową. Tak? I to jest dłoniowa część. Rozcieramy. Tutaj możemy jeszcze pomasować w ten sposób.
A bardzo mocno przyciskamy, czy jest to w delikatny sposób?
W zależności od tego, jak dziecko reaguje, czy jest dziecko przestymulowane, czy niedostymulowane. Jeżeli jest przestymulowane według integracji sensorycznej, to robimy bardzo delikatny masaż.
Mhm.
Jeżeli dziecko jest niedostymulowane, to dostarczamy mu jak najbardziej właśnie mocnych bodźców, które dostymulowują i dają to właśnie poczucie bezpieczeństwa. To, co brakuje im, dostarczamy tego.
Mhm.
Tak? Także
A jeżeli rodzic nie zdaje sobie sprawy, czy dziecko potrzebuje mocniejszego masażu, czy z takim delikatniejszym nasileniem, w jaki sposób może to rozpoznać?
jeżeli obserwujemy u dziecka takie sytuacje, gdzie dziecko na przykład nie lubi dotyku, nie lubi, nie lubi przytulania, to znaczy, że dziecko jest przestymulowane. Jeżeli dziecko samo jakby lgnie do tego przycisku, samo wpada na różne przedmioty, to widać, że to jest dziecko niedostymulowane.
Mhm.
Po tym możemy obserwować tak samo dzieci, które kręcą się, lubią karuzelę, to są dzieci, które są niedostymulowane. One potrzebują dużych bodźców, mocnych bodźców.
Mhm.
Dla nich właśnie ten masaż powinien być mocny.
Mhm. A czy ilość tego olejku powinna być większa, czy, yy, czy taka, tak jak na przykład czasami smarowujemy balsam po kąpaniu dziecku?
Delikatna ilość, tylko tyle, żeby był poślizg. Nie potrzeba tutaj bardzo mocnego poślizgu, bo w zależności od tego, jeżeli damy dużo oleju, to te, nie jesteśmy w stanie wtedy zrobić mocniejszego masażu, jeżeli będzie za dużo oleju, tak? Także nie o to chodzi.
Mhm.
To chodzi o tylko niewielką ilość, jednocześnie tutaj zapach też działa stymulująco dla dziecka.
Przypominamy, że masaż wykonujemy na zwykłej macie. Może być to masaż wykonany też na kołderce, kocyku yy, lub nawet na łóżku, w takim miejscu, gdzie dziecko czuje się bezpiecznie.
Oczywiście, żeby było ciepło. Dziecko nie może zmarznąć w trakcie masażu, także musimy pamiętać o tej temperaturze w pomieszczeniu.
Będziemy co jakiś czas przerywać filmiki, bo chcemy, żebyście Państwo mogli w schematach wykonywać masaż. Teraz też jesteśmy już bliżej, e, wyżej, że tak powiem, e, wykonywania.
Podstawowe ruchy to jest tak, głaskanie, tak. Później następnym elementem to jest ugniatanie jednorącz, tak. Oczywiście tutaj w dole pachowym tego nie robimy, bo dzieci nie lubią, tak. I ugniatanie oburącz.
Jak Alan?
Fajnie.
Fajnie, przyjemnie.
Tak.
Możemy też rozluźnić troszeczkę w ten sposób. I jeszcze jest ugniatanie falą. Wtedy.
Alan ma bardzo wrażliwe ciało i na przykład na jego ciele pojawiają się takie czerwone plamki. To naturalne, prawda?
Tak, to jest jak najbardziej zdrowy objaw, y, świadczy o przekrwieniu w tym miejscu.
Mhm.
Prawidłowy, jak najbardziej. I na koniec głaszczemy całą kończynę. Zawsze w kierunku do serca. Tak, zawsze jest zasada, że odprowadzamy krew żylną do serca. I w ten sposób lepiej odżywiają są, odżywiane są tkanki, bo przychodzi na to świeża krew dotleniona, tętnicza. I na koniec możemy rozluźnić całą rękę. Tak, puszczamy całkowicie mięśnie, rozluźniamy. I teraz możemy przejść do kolejnej ręki.
Puścił wodę. A jej nie dotyka.
No i masujemy. Ten ucisk musi być jakoś e, pulsowany, zmniejszany, powiększany.
To, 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 to po prostu w zależności od tego, jak dziecko reaguje na masaż, to robimy albo jeżeli jest przestymulowane, to delikatny masaż, a jeżeli dziecko potrzebuje intensywnych właśnie docisków, to robimy taki dosyć wyraźny. Z tym, że na początku zawsze zaczynamy od delikatnego masażu, stopniowo przechodząc do coraz intensywniejszego.
Mhm. Do nas dołączyła jedna osoba, która pomaga w masowaniu.
Troszkę możemy się pobawić rzepką, tutaj pomasować w środku w stawie. To jest tak zwana tańcząca rzepka.
Mhm.
Tak, i przechodzimy do ugniatania. Olejek jest potrzebny po to, żebyśmy się nie tarli, żeby nie był to nieprzyjemny masaż, tylko fajny, czyli ugniatamy znowu jednorącz. I zawsze pamiętamy, że siła masażu jest zależna od tego, jak dziecko preferuje.
Alan, jak się czujesz?
Dobrze.
I oburącz.
Czyli najpierw, przypominając, zaczynaliśmy od pierwszej rączki, przechodziliśmy na drugą, na stopę i jesteśmy już teraz na udach.
Tak, ale zaraz będziemy drugą stronę masować. A w warunkach takich domowych jest to troszeczkę trudniejsze, ale też możliwe. Albo wtedy obracamy dziecko na drugą stronę, albo bierzemy sobie nóżkę, uginamy i wtedy mamy dostępną łódź. Możemy sobie zabezpieczyć swoją nogą na przykład, żeby nam nie odjeżdżała, i masujemy.
Mhm. Czyli uciskamy, e, uciskamy paluszki, tak, stopy swoją nogą.
Tak. Trzymamy po prostu, żeby stopa nie odsunęła się. Zabezpieczamy.
Ale nie dotykam nikogo i stopy.
Prawie też masuję, tak?
Jeżeli dziecko źle reaguje na intensywny masaż, możemy po prostu poprzestać na delikatnym głaskaniu całego ciała. To też będzie bardzo fajny masaż.
A czy musimy wykonywać na przykład y, od razu całościowy masaż? Czy możemy na przykład najpierw same ręce albo nogi?
Nie. Dokładnie. Możemy wykonywać w zależności od tego, jak dziecko jest w stanie wytrzymać.
Mhm.
Jeżeli dziecko nie jest w stanie wytrzymać całego masażu, możemy zrobić część, dać mu odpocząć i później następną część.
Mhm.
W masażu możemy też wykonać dociski stawowe, to znaczy bierzemy sobie takie powierzchnie i dociskamy. Jakbyśmy chcieli pomasować w środku każdy staw po kolei, czyli dociskamy i rozluźniamy. To jest tak zwane czucie głębokie.
A mi, u mnie jako u rodzica pojawia się pytanie, czy ja mogę zrobić krzywdę przez taki masaż?
Absolutnie nie ma takiej możliwości. Jeżeli zrobimy tutaj w ten sposób, tak jak pokazuję, nie ma możliwości, żebyśmy uszkodzili cokolwiek.
Mhm.
Tak samo robimy to w stawie kolanowym. Łapiemy w ten sposób sobie i delikatnie, po prostu delikatnie zbliżamy powierzchnie stawowe do siebie.
Mm. Mhm.
Lubię mówić z tobą i dlatego lubię mówić z tobą. Każdy myśli to, co myśli, myśli sobie moja głowa. Może w końcu mi się uda wypowiedzieć proste słowa.